Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony venomlazarus i oczywiście Seven Days to Die po nowym patchu, kochani, Alpha dwanaście i jest ze mną oczywiście Kuba, gdzieś ty kuźwa poszedł. Jezu, nie strasz.
Hej, hej, cześć, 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 siema, witam wszystkich.
Nie strasz mnie.
Y, No, co ty taki siwy od tej pustyni żeś się zrobił?
Jak to siwy.
No, taki, nie wiem,
A rzeczywiście mam jakąś taką rękę wyblakłą. <laughs>
nie, głowę, jakby ci słoneczko przysmażyło.
A to to z, specjalnie taką, taki sobie kolor wybrałem włosów.
Tak, tak, dobrze, y, pojawiliśmy się na pustyni.
T-, kochani, po, po pierwsze co? Jesteśmy na pustyni, mamy przesrane. Jest o wiele trudniej w nowym patchu. Może ty więcej już wiesz na ten temat, to ty będziesz mi tutaj supportował, co?
Y, Tak, jest bardzo dużo zmian, między innymi nie ma już książek ze schematami, które do tej pory uczyły całość profesji.
Aha.
Teraz są pojedyncze schematy, ciężko jest je znaleźć. No i przede wszystkim co zmienili? Z tego co zauważyłem, walka melee jest troszkę łatwiejsza niż w poprzedniej odsłonie.
Czyli, czyli wszelkie pałki i tak dalej na...
Tak, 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 jest, jest trochę łatwiej.
już są mądrzejsze.
W końcu można trafić zombiaka.
<laughs> Jak?
Natomiast <laughs> gorzej jest ze strzelaniem z łuku i kuszy.
Czemu?
A to dlatego, że teraz wytworzony łuk jest generowany na, po, na podstawie twojego poziomu.
A, czyli to tak jak, to tak jak było z tymi, z...
Samo jak, tak.
Boże, z bronią normalnie.
Tak, tak jak z siek- siekierkami i innymi narzędziami zagłady.
Niedobrze. To niedobrze.
Tak, jest z tego co zauważyłem, jest zmieniona amunicja.
Można patyk z tego wziąć, czy rozwalę to?
Oprócz,
O, rozwalę to.
tak, oprócz zwykłych strzał kamiennych można zrobić żelazne, stalowe.
Tylko że trzeba wtedy molda, czyli ten taki, ten taki do wytapiania.
Y, Tak, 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 dokładnie. Trzeba znaleźć grot i zrobić odpowiednią foremkę.
No i, trze i trzeba za przeproszeniem, czekaj, jeszcze sobie z audio coś zrobię, bo dopiero, dopiero kochani weszliśmy. Tak naprawdę. E... Dobra, ambient trochę zmniejszyłem. O. Więc wybaczcie, kochani, jeżeli audio będzie trochę przywalone w tym odcinku, bo jeszcze nawet nie sprawdzałem. Czym ty to...
No, zobacz, tak teraz działa to
Siekierką? Czekaj, a ja mam...
siekierką.
Czekajcie, a! Pod tabem mam teraz, tak? Aks. E...
Tak, tak, właśnie się zdziwiłem, bo wcześniej pod inwentory
Potrzebuję kamień! Gdzie jest kamień? O tu, nie, zaraz.
było inwentory, a teraz pod przyciskiem odpowiedzialnym za inwentory pojawia się tablica wyników.
Tak, a może i dobrze, bo wiesz co, bliżej, bliżej yy, jest tego. Bliżej mam yy, W S A D, no, który mi kieruje, nie? O, tu torba jest.
A to też prawda, chociaż ja bardziej wolę standardowe klawisze.
Woda jedna i torba, torba tego.
Trzymaj, trzymaj. Co jeszcze zauważyłem?
No, dajesz.
Od teraz gotowane jedzenie
Kurwa.
O, patrz, widzę osiedle.
Mm. Tylko nie... O Jezus, jaki stąd.
Albo pojedynczy domek.
Dobra, bo zrobiłem jednego Stone Axa. Co by, co by, jaki mamy cel teraz w, w pierwszym odcinku? Kurde, bo...
Należałoby znaleźć jakieś miejsce na zabudowę.
Bo ja przyszedłem stąd, kochani, żeby się spotkać, więc tutaj było wielkie złe miasto. Więc myślę, że pójdziemy na południe chyba, nie?
Albo...
Bo tam jest pustynia i miasto i nic więcej. Tutaj był domek mały, ewentualnie można domek okraść. Huh.
Można. Można.
O, ale siekierką dobrze się trawę rozwala już. Poza tym, kochani, dla was specjalnie będzie to bolesne trochę dla mnie, ale przeżyję. A, nagrywane są jeszcze lepszej jakości odcinki, a poza tym są ustawienia graficzne. Kuba, jakie to są ustawienia graficzne? No to już są chyba bardzo zaawansowane, nie?
E, tak, mamy bardzo wysokie. W tym momencie mamy ustawione, oczywiście poza rozdzielczością Full H D. E, mamy włączony antyaliasing, S S A A, tekstury full size, obniżone tylko tak.
Tak, czyli, czyli te, tak naprawdę z, mamy jedynie wyłączone co? Mamy wyłączone...
E, mamy obniżone odbicia, dlatego że osobiście tego bardzo nie lubię.
Ja też tego nie lubię, w sensie to są na przedmiotach odbicia innych rzeczy i one strasznie lagują tak naprawdę.
E, tak, blaty, stoły się bardzo nieładnie błyszczą, więc wolę mieć to wyłączone.
Chodź do domu, chodź, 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 chodź. Gdzie to było? Czekaj, skąd ja przyszedłem wtedy? Eee, nie tu, tam. Tam, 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 tam. Wiesz co, możemy się przy okazji sobie zrobić bunk-, ten początek tam w ogóle. Eee, wiesz, zebrać rzeczy i dopiero stamtąd ruszyć w poszukiwaniu domu.
E, tak, tak, tak. E, z tego co zauważyłem, pojawiają się losowo bunkry przeciwatomowe.
O.
Jeszcze nie miałem okazji tego zwiedzić.
W ogóle, w ogóle w porównaniu z poprzednią serią, kochani, będą jaskinie, bo o ile dobrze z Kubą już patrzyliśmy tutaj... Kuźwa, już mnie zlokalizował. No spróbuję, spróbuję Mela.
E, pałką. Zrób pałkę. Nie siekierką.
O shit! Leży. Ale co jest fajne? Pojawia się taki listek. O co? O Jezu, zgniłe mięso. Czy zgniłe mięso jest potrzebne nam?
E, nie wiem. Prawdę mówiąc nie wiem, ale może się dowiem.
A, help! U! A, już zakażony.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Jestem zakażony? Chyba, chyba muszę się nauczyć od nowa walczyć mele, bo to widzę, że... O!
E, trzy ciosy pałką i leży.
Znowu mięso zgniłe. E, co to jest ten listek taki, co się pojawia, jak dostanę ten...
E, tak, mianowicie, jeżeli masz powyżej pięćdziesięciu procent zdrowia, znaczy najedzenia, i
Do jedzenia, no, że jestem przynajmniej połowa tego paska, tak?
tak, wtedy masz, natur-, nazywają to naturalną, powolną regeneracją życia.
Aha, czyli już nie ma tak, że musisz być full...
Przywracać...
Wlazłeś w kaktus?
Przepraszam, to był kaktus.
<laughs> Ty, ty, ty przepraszasz, kaktus?
Czekajcie, tu jest waypoint. Ustawię sobie waypointa, będzie mi łatwiej.
Wiesz co, ja idę za tobą, pustynia jest trochę za duża.
E, uważaj, kaktus. <laughs> Uważaj, kaktus, dzień dobry.
Ała.
Ja zbieram aloesa, nie wiem po co mi, ale pewnie by na, na razie na nic tam nie będzie potrzebny. Jak się pałkę robi?
Z patyków.
A jak ona się nazywa?
Wooden Club.
Wooden Club.
Club.
No jest. O, o! I ona jest teraz skuteczniejsza.
Tak.
Oj, chyba dostałeś. Właściwie... O kuźwa grubas. Nie, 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 nie. Jezu, jak ja tęsknię za jakąś bronią teraz. Cmentarz!
Jaki, jak to cmentarz?
No znalazłem cmentarz. Mapa. To nie tu chciałem iść.
<gasps> Cmentarz, faktycznie. Poczekaj, wiesz co, jest pustynia.
To, nie, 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 nie. Tutaj schodzimy.
Strasznie chce się pić.
E!
Co?
Ty pijesz?
E, bezalkoholowe.
Eee, dobra ta pałka. Jak na początek kawę znalazłem.
Tak, tylko pechowo wykraftował mi się level jeden.
A mi się nie wiem, który wykraftował, ale za dużo ich jest tutaj, żeby...
Tak, jest.
Wiesz co, może olejemy jednak ten domek tam dalej.
Mhm. Może tak, może faktycznie.
Chodźmy już, bo się zbiera, zbiera z tego tutaj... Chodź w tą. Wracamy. Za dużo zombiaków. I mi się wykraftował, kochani, level... Quali... Też jeden. Ła! Wypuściłem. <laughs> A pochodnią jak się bije?
No nie psuj. Wiesz co, nie wiem, nie próbowałem, ale
Kuźwa, nie mogę się przyzwyczaić teraz, że pod tym, pod tabem mam. Muszę się przyzwyczaić do tego.
to sobie zmień, zmień sobie ustawienia.
No ale pod tabem jest wygodniej, wiesz, bo mówię... O, ła, kaktus.
A, i nie biegaj po kaktusach.
Czekaj, mam torbę krwi. Czy teraz torba krwi, jak ją zjem, wypiję, to daje trochę życia?
Nie wiem, ale co do jedzenia, ugotowane jedzenie przywraca też... Yy... Znaczy uzupełnia poziom pragnienia, o.
Aha. No nic, wziąłem i nic się nie dzieje, więc nie wiem, czy to to coś mi dało, czy... Może mnie napiło, wo- że wodę. Dobra, mamy drogę teoretycznie i teraz pytanie, w prawo czy w lewo?
Yy. Zerknę na mapę, w lewo.
Teoretycznie wolałbym... W lewo? Czy w prawo?
No, a ty wolisz w prawo? Nie, może co, wiesz co, masz...
No, znaczy, tam są zombiaki. <laughs>
No, to, to w prawo.
Ty zauważyłeś, że, że nie, nie, nie mogę znaleźć tutaj żadnych e, tych, jak kiedyś na pustyni nawet były, a... O kuźwa, grubas.
Gul, gul.
E, no tych ptaków, e, gniazda.
E, są. Są, są. E, jest nowy przeciwnik, z tego co zauważyłem, e, niedźwiadek.
Fuck, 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 fuck.
Moje...
A tak, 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 tak. Jest niedźwiedź.
E, niedźwiedź atakuje zarówno zombiaków, jak i graczy, przy czym jest śmiertelny na początku.
Ta, z nim się nie bijemy. Uważaj, bo tam jest grubas i tam masz panienkę na, na plecach.
E, tak, tak. E, niedźwiadki omijamy szerokim łukiem, na szczęście nie spawnują się ani w zimie, ani na pustyni.
Dzięki Bogu wystarczy kaktus.
Ehm, no dobra, o, jakiś ta, jakaś torba. Dajcie, dajcie jedzenie, wodę. Jedzenie, wodę.
A propos... E...
E, części... Uuu, Reinforced Club, bardzo dobrze. I budki. A, właśnie, no, y, Ku- Kuba zaznaczył bardzo, kochani, jedną ważną rzecz. Wyglądam jak debil. Eee, nie, nie tą zaznaczył, <laughs> że wyglądam jak debil. Ale że mm, jest problem pod tytułem, że teraz jak znaj- nie ma czegoś takiego jak książka, że jak kiedyś było, że znajdowaliśmy księgę, le- księgę Leather Wor- Worker, tak? Czyli że mogliśmy sobie wszystko z leathera zrobić, czyli z, z tego, gdzie ty jesteś?
Si, dokładnie. O! Zmienili kaktusa.
Jak to zmienili?
E, przywraca więcej życia i staminę.
E, te duże z kwiatkiem?
Tak. Yucca planty.
To ja biorę, to zbieram. Siekierką, jak drzewo.
Tak, tak, tak.
Eee, I które to... Aha, te fruty.
Mhm.
I co one przez... Jedno i drugie? Żarcie i picie?
Tak.
No to dobrze. To...
Znalazłem trzy części Hunting Rifle.
Ja też jakieś części znalazłem, ale... Tylko boję się podejść bliżej do tego <laughs> kaktusa.
Tak, tak, to może być bolesne.
Ta, bolesne, to mało powiedziane. Bij, bij kaktusa, bij. Dobra. Trzy juka planty mam, dobra, jest. No dobra, znowu rozgałęzienie. A, i fajna rzecz, kurczę, y, sz- ponieważ y, g- działamy... O, ja, zom- zombiaczka, ale ja ją zdej zdejmę, mam nową pałkę.
O!
Czekaj. Uj, jak dostała. Widziałeś?
Tak.
Tak to się robi.
Ale toporkiem się nie bije. Ciężko trafić.
No, no. Śmieci się zbiera.
It, it, it.
Prawa, lewa.
Nie wiem, czekaj, co daje stamina plus dziesięć, fullness plus trzy. Aha.
A, i pałki mają większy zasięg niż y, uderzenia niż toporek.
Tak, dokładnie. I zadają więcej obrażeń.
Okej. No bo znalazłem pałkę metalową, znaczy obitą metalem, więc...
E, słuchaj, zaczynają się stepy. Czy mi się wydaje?
Ale gdzie? W prawo czy w lewo? Tam jakieś drzewka są.
E, tak, jest teraz przede wszystkim nowy generator mapy, tak?
Mapy, tak. Oczywiście mówimy cały czas o randomie, kochani, czyli nie o... O, gniazdko. Ale... A w gniazdku? Cztery piórka! Yy, ponieważ e, navezgane, navezgane jest... No cóż, no chyba się nic nie zmieniło tak wiele na navezgane.
Nie, ani nic się nie zmieniło, jest to mała, mała mapa.
Kuźwa, ile części znalazłem. Chcesz pałkę lepszą?
Wiesz co, zaraz sobie wykraftuję.
Ale znalazłem pałkę yy, z levelem... Czekaj. dwadzieścia cztery.
Nie, nie. Ała.
Dobra. To nie zmienia faktu, że fajnie by było znaleźć antybiotyk. Hehe. A, i fajna rzecz jest, kochani, z drogami związana, że jak idziemy drogą teraz... Kuźwa, martwe mi.
Tak, jest to droga główna. Są rozgałęzienia i każde rozgałęzienie do czegoś prowadzi.
Tak. I co jest najśmieszniejsze? O kuźwa, ale wyszliśmy. Osiedle.
Hurra.
Dlaczego hura?
Eee,
Duże osiedle.
dużo dobra ci będzie.
I co, ty chcesz walczyć ze wszystkimi tymi, tymi zombiakami?
Tak.
Aha.
Eee, mam pałkę sześćdziesiąt dziewięć.
Chociaż... O.
Haha.
Chociaż... Nie, dobra, duże będzie osiedle. Który... Chodź tutaj do mnie. Który dom bierzemy? Ten kamienny? Chociaż chyba nie wiem, czy to...
Mhm. Ten czerwony?
Właśnie nie wiem, bo tam trochę zombiaków łazi.
Zielony.
My nie jesteśmy za bardzo gotowi na jakąkolwiek konfrontację. Chodź, chodź, zacznijmy może od, od tutaj.
Eee,
O, jak ładnie się zmieniło jasno.
tak. O, i ciemno.
O, i dużo drzewa.
E, Z tego co zauważyłem, jeszcze trochę jest niedorobiony system generujący pogodę. To jest to jedna z nowości w tej alfie.
A no tak, że deszcz może być, może śnieg padać w, w zimowych tych, tych. Bioma.
Zamieć, mgła, tak, niedźwiadek, gdzie niedźwiadek?
Oj, niedźwiadka słyszałem. Dobra, ee, nie, nie, nie chcemy niedźwiadka. Eee, co robimy?
Nie działa, nie działa to jeszcze za dobrze, dlatego że można przejść przez drogę, pada śnieg, a po chwili deszcz albo nie, nic.
O kuźwa. Nie, ty! Jesteś pewny, że chcesz lutować domy? Tam jest jeden, tam jest drugi, tam jest trzeci, tu trzech przynajmniej, musielibyśmy sześciu przynajmniej pokonać.
Nie. Za tobą jeden, a na lewo w krzakach jest niedźwiadek.
O, shit.
Ktoś się denerwuje.
No tam jeszcze jeden wyszedł. Fuck. A po cichu tego nie da rady zrobić, widzę.
Hmm.
No chyba że lecimy dalej, może znajdziemy osiedle takie malutkie jakieś, co? A gdzie ten niedźwiadek?
Możemy, możemy. Gdzieś tam sobie w krzakach. Jak chcesz, to sprawdź. Ja
Nie, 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 nie! <laughs> O, bawe...
mam, py- mam pytanie, jak się z nim przywitasz, mogę wziąć swój plecak?
Tak. Nie!
Nie.
Bawełnę zbieramy, tak?
Tak, tak, tak. Trzeba by zrobić sobie... O właśnie, dobry pomysł. Trzeba by sobie zrobić jakiś splity, jak i, i, i jakiś...
Splity. Eee! Tam jest!
Spadam stąd.
Kochani, to jest nie misio. Misio lubi miodek. I zombiaki, i ludzi. Dobra, czekaj, to drzewo?
Nie wiem, zaraz będzie misio lubi Venoma.
Nie, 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 nie. No to zaraz, nie leci za mną.
Przytul misia.
Nie chcę! Nie chcę misia. Eee, uważaj, zombiak tam idzie powoli do ciebie. Jakaś torba.
Nie, stoi tam się...
Koszulę znalazłem i nóż. Nóż jaki level?
O, drzewo się przewróciło.
Kiepski level, więc... A jak się sprawdza, bo jest nowa, nowa fizyka, ogólnie, że drzewa się przewracają i mogą zabić kogoś.
E, tak, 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 tak. Teraz nie ma czegoś takiego, że drzewo po prostu znika i pojawiają się bele, ale jest fizyka przewracającego się drzewa.
Gdzie ty jesteś? A tu.
Można drzewem zabić zombiaka, jeśli się napatoczy, dobrze wymierzy.
Dobrze wymierzy. Chodź, wejdziemy na tą górkę. Oj, nie wejdziemy na tą górkę, bo tu jest...
Ała.
Ale tu jest droga, czekaj, czekaj, chodź, chodź, chodź. O, jest ścieżka. Chodź.
Idę.
Czasami drzewa się bugują, gdzieś, gdzieś te, te, ten lód ginie pod ziemią i nie można go zebrać.
No ale to jest tak jak mówiliśmy, alfa, oni sami zapowiadali zresztą, że będzie bardzo dużo poprawek, żeby się przygotować, ale już nie będzie poprawek niszczących e, save'y, czyli to jest ostatnia teoretycznie według e, ich obietnic, ostatnia poprawka, która powoduje to, że trzeba z-, od nowa save'a zrobić. Ile to prawdy, coś mi się nie chce w to wierzyć, ale...
Tak, tak, tak. Jest nowe menu, można bezpośrednio z ekwipunku jeść, reperować.
O, o. A to, to pokażę swego czasu, jak będziemy robili.
Świnia za tobą!
Ale to... Gdzie? Tam jest świnia!
O, widzisz, jest ścieżka i jest magazynek.
Zombiak idzie. A tu jest druga ścieżka. Ja widziałem, że spieprzyli jeszcze jedną rzecz. Jak jest kamień na środku, to ścieżka potrafi przez kamień iść. Aha! Nic. Dobra, e, wiesz co, olewamy ich i idziemy do tego domeczku, co?
Aha.
O kurwa, grubas idzie. I zawsze, chyba teraz jest tak, że wszystkie budowle mają własną ścieżkę, nie?
Chyba tak.
Że... Czekaj, jak tu wejść w ogóle? To jest gra. O, kolega. O kuźwa! Chodź z tej strony, zobacz. Jaki twardy! Eee, gdzie on poleciał? <gasps> Czy ty widzisz to, co ja widzę?
Tak, zabrałem beczkę.
A ja żarcie biorę, patrzę, czy jest. Jest ta, da, danie, danie takie, ten, placek. Yy, a mam.
A mam?
Ten, kto będzie miał mało życia i tego...
A ty słuchaj, zobacz, ja tu...
Ja wiem, kolega mówi a, więc my wychodzimy stąd.
Nie, jak chcę go zabrać.
Zostaw go.
A, po tyłku, a, giń, chamie.
Ciekawe, czy mogę to scrapem naprawić. Reinforced Club. Nie, Metal Stripsy.
Tutaj potrafię go siekierką prosto w rowa.
Masz jakąś rurkę? Rurkę masz, czy nie masz rurki?
Nie mam.
Nie znalazłeś, cholera. Dobra, no to kiepsko, to nie mogę na razie tego używać, bo bez rurki. Czy co?
Pada deszcz. Yy, uciekaj, grubas.
Widzę. Deszcz? Nie pada nic.
Pada deszcz, u mnie deszcz.
O, to dziwne. Eee, to czekaj, Wooden Cluba, to czekaj, trzeba zrobić crafting. Wooden Cluba, zobaczmy teraz. Daj level dwudziesty chociaż. I... Kuźwa, jeden!
Jeden? Też miałem jeden.
Dobra, co robimy dalej? Szybko, szybko, bo mnie grubas tu chce...
Yy, jest godzina piętnasta, trzeba by zrobić sobie jakąś łopatkę, zakopać się w ziemi na noc i szukać dalej chyba, bo... bo, bo...
Eee, mówisz? To co, to do, do drogi jakiejś dojść.
A, bo można kamienne łopatki przecież, no jasne. To co, gdzieś tu, przy tym kamieniu?
Tak. O, znalazłem klej. Nie wiem, na co mi klej, ale go wezmę.
No właśnie, jest du- dużo, dużo nowych itemów w ogóle, tak naprawdę. No jakiś klej, nie klej, jakieś...
Tak, jest taśma klejąca i klej służy to do tego, że można teraz przymocować do każdej broni latarkę.
Hmm. Eee, gdzie tu są narzędzia? Stone shovel jest. Robię, craftuję. Gdzie my się tutaj może zabunkrujemy, powiedz mi, bo... Gdzie my jesteśmy, kuźwa?
Wiesz co?
Dobra, ja wracam do głównej drogi.
Do, tak, wrócimy do głównej drogi, może pójdziemy, znajdziemy jakieś, jakieś rozgałęzienie nowe. Piciu, piciu.
Dobra. O, piciu, piciu się przyda. Czekaj, zjem, to, zjem jeszcze tego jednego. O, już widzę kolejne rozgałęzienie. Tylko że kurde, na zombiaków tutaj tyle, że nie zdążymy się zakopać, cholera.
Marta poleciała do sklepu po czteropak Radlerka na upały.
Redler? Który to?
Tak. To, to, to takie z cytrynką.
A, niby, niby piwo, ale nie piwo.
Tak, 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 tak. I wiesz co? I prosili ją o dowód.
Aha. Kuby, kuby, że tak powiem, dziewczyna. Ile ona ma lat? To już po studiach grubo.
Tak, tak, to dwadzieścia sześć. Chociaż...
dwadzieścia sześć i, i o dowód. Ale ona tak wygląda, tak młodo.
Ojoj.
Byś mi tu kuźwa pomógł.
No biegnę, biegnę. Słyszę misia.
Oczywiście trzy strzały, ale w łeb. Jak ja nie mogę trafić.
Tak, tak, tak.
Dobra, wiesz co, chodź dalej.
<gasps>
Co żeś zrobił? St- stuna da, dała ci? Czekaj, idzie jeszcze jeden.
Dostałem wellness minus jeden.
A to jest dobre, że we dwóch go, go można...
Tak.
Dobra, dobra, chodź jeszcze. O!
Jeden z przodu, drugi z tyłu.
Pani aptekarka! Znaczy ta, pielęgniarka, Boże.
Pielęgniarka.
Ała!
Level cztery.
Powiedz, że nic. Dobra. Już nic, już nic nie mów.
O.
Ty, dobra, siedemnasta godzina, trzeba by coś, jakiś plan e, przedsięwziąć.
O.
No jest, kochani, trudno. Teraz już nie ma przelewków. Króliczek. Głupi króliczek.
No teraz powiem ci, że jak zacząłem grać solo, jestem na czternastym dniu i boli.
I... Pielęgniarka?
Nadal bez Forge'a.
Pielęgniarka. No wiesz, we dwóch jest lepiej w ogóle lutować jakieś... Tutaj jest zejście jakieś, chodź. Lepiej lutować domy, tak? Tam jest obóz taki, już widzę, z... Z tego, z klofa.
O!
Z namiotem.
Tak, tak. To można tam się zatrzymać na noc.
Ale w obozie w sensie schować się czy zakopać się? O shit, ile ich jest znowu.
Czasami mi przytnie, ale to niestety, kochani, upał jest i... O, i węgiel znalazłem.
Tak, tak, są teraz górki. Halo?
Się... Zamachnął się na mnie. O, o. No giń!
Uważaj, wiesz co, bo masz mało życia. Ja też.
No ja też zaraz, zaraz to zmienię. Shit. Trochę ich tu dużo.
Użyłem bandaża.
Weź, koledzy idą.
O!
Czekaj, ja muszę jeszcze szybko wooden cluba zrobić. Wooden.
A ci wyjadę z kłody zaraz.
Fuck, patyków nie mam. Gdzie jest decha? Tu jest decha. Dobra, są patyki, wooden club, robimy craft. Level osiemnasty, proszę. trzydziesty, setny, kuźwa. O, trzydziesty dostałem.
Myślałem, że to ty za mną jesteś, a to koleżanka szklanka.
Dobra, ja ją trochę tam, wiesz... Dobry! Coś jeszcze idzie, uwaga! Za to, na, na, na wyniosłości wzgórza!
Too late. Za tobą.
Wiem! Słyszę! Utknąłem.
No gdzie mi macha?
No i najgorsza rzecz, rzecz do zrobienia. Musimy zabić grubasa. Jezus. Eee, lutuj go.
Eee! No nie.
We dwóch jak tego, to...
Stara kanapka.
Dobra, my zajmujemy ten namiot.
Brać węgielek do przepalenia jedzonka?
A masz czym? Czy możemy zrobić drewniany kilof, jak w Minecrafcie?
E, myślę, że takim byś dużo nie wykopał.
<laughs> O, olej. Ty, ale sa- samochód jaką grafikę teraz ma fajną.
Tak, tak, tak. Jest dużo modeli H D teraz.
Co to jest kabel? Znaczy, kable to wiemy, co to są kable, ale...
Nie wiem, czy to nie jest potrzebne do motorynki, która teraz się pojawiła.
Ile bro... ile amunicji?
Co zrobiłeś z tą skrzynką P V P? Co, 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 co ma się tam...
Wywalam to zaraz, tylko...
Tak?
Ta. Tylko trzeba zabić zombiaki, które tu idą do ciebie, uważaj, grubas.
Hmm. Skoro wywalasz, to ja wywalam.
Ta, bo to P V P to wiesz. My survival walimy, a nie P V P. To ja jestem pełny, normalnie śmieci. Gdzie ty jesteś z tym grubasem?
Co to? Mm, nasionka.
Ja też mam nasionka kukurydzy, ale to chyba wszystko trzeba wywalić, bo...
No na razie to się nie przyda. No, na razie trzeba się skupić na rzeczach, które pomogą.
Ja się skupiam na grubasie, mogę?
Tak.
Ty ile go rany w łeb trzeba?
Sześć razy w główkę.
Ty to ja... To ja go już walnąłem więcej niż sześć, tylko się boję, że mnie coś, jakiś krawler z tyłu.
<gasps> Ktoś mnie bije!
Jest, zabiłem go. Przeżyłeś?
Crawler.
No uważaj. Dobra, chyba, czy, chyba jest czysto. Yy, Do śmieci wrzucę parę rzeczy. Po pierwsze tak, czy części zbierać, nie zbierać?
O, painkillersy. Y, może zbierać. Materac może sobie zabiorę, co?
Znaczy zostawię te części, które są szare, ewentualnie lepsze, bo to nie masz sensu zbierania, tym bardziej, że ja mam cały czas do... A nie, to jest hunting rifle i pistol rifle. Gunpowder? Nie. Puszka mi niepotrzebna. To jest do pistola. Zresztą po cholerę nam te części, skoro Kuba i tak nie możemy skraftować.
No nie możemy, to prawda.
Dobra.
Y, to może zostawię.
Dobra, corn, corn seeda też wywalam. No już jest trochę więcej, że tak powiem, miejsca w ekwipunku. Ja, ja te szar...
Ale mnie przestraszyłeś.
Kuźwa, znowu jakiś...
To jest dziewiętnasta, można by... Albo ty poczekać.
No tak trzeba by wręcz. Czekaj, bo to jest crawler, ja go zabiję, bo... Dobra. Pytanie, co dalej?
Hmm.
Oj, tu jeszcze jest cooler. <gasps> Venetian Stew.
Kończy się... Co?
Czekaj, czekaj, czekaj. Od razu zjem, żeby nie śmierdziało.
Yy.
Chodź, ma, to w takim bądź razie dla ciebie placek będzie.
Tak, tak, wiesz co, bo jestem trochę głodny.
Już ci daję, proszę. Rzuciłem na ziemię. Teraz tak, kopiemy się w ziemię? Chyba tak, bo oni jak później pójdzie fala...
Yy, tak.
A właśnie, co odnośnie jeszcze fali można powiedzieć? Ty tak na szybko. Czekaj, może w tym namiocie.
Yy, Generalnie jest zmieniona teraz pora dnia i nocy pod względem opcji.
Chcesz... Tu jest... No, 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 no.
Yy, Nie ustawiasz procentowo, ile trwa dzień, ile trwa noc, ale ile godzin trwa dzień. Daylight jest zawsze ustawiony na szóstą rano, z tego co zauważyłem.
Mhm.
Czyli o szóstej rano zaczyna się dzień. Zombiaki przestają biegać.
Masz tutaj ewentualnie koszulę w tym plecaku.
Te? O, poproszę. Gdzie, w którym?
No w plecaku, tu leży plecak.
O.
O, masz. Jaką głęboką dziurę? Tak, żebyśmy kuźwa wyszli później.
Mhm. Kop, kop, a ja tutaj się jeszcze rozejrzę.
Kopię dziurę, słuchaj. Ty, teoretycznie po co nam dziurę, jak możemy za zasypać... Yy... A, to jeszcze ten jest kabinet. Zasypać dirtem wejście.
No, w sumie racja.
Tylko pytanie, czy jeżeli nas nie wyczują, będą chcieli rozwalić ten namiot?
Mm.
No możemy zaryzykować, no.
Ja myślę, że w pierwszej nocy jakoś tej nie będzie fali.
No dobra, to teoretycznie ja już tutaj mam dirt. O Jezu, ciągle zapominam o tym. To...
Świnio!
Biedna świnka. Jezu, nie mów, że mięcho nosisz.
Nie, bije.
Możesz ewentualnie mięcho przynieść, to sobie upieczemy tutaj, ty.
Tak, tak, na patyku. Ej, znalazłem nasz dom.
Tak, yy... Znaczy, który nasz dom? Dla nas dom nowy?
Tak, tak.
Dobra. Ale to na razie spędzimy tutaj noc, chodź, bo już za późno jest. Chodź tu.
To jest bardzo ładny dom.
Wracaj.
Tak, wracam, bo tu y, koledzy chcą.
Tu w y, tym kulerze jest jeden venison, y, mięsko jedno, to możesz rzucić to mięsko tutaj do tego kulera. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Zaczynam się bać.
Wracam, nie wiem, gdzie jesteś.
No, w obozie.
Idę.
Widzę cię. Chodź tu, tu, tu. Przy, stoję przy kulerze, gdzie mięso wrzuć. Żeby nie śmierdziało.
Nie mam mięsa, bo goniłem świnię i wpadłem na dom i na zombiaki. Świnia uciekła, a zombiaki przyszły do mnie.
Yy, kucnij, jesteś... Jestem senset.
Tak, a ja jestem hunted.
Fuck! Jak my mamy... No...
O, undetected.
Dobra. Wchodzisz do środka. Jest jakiś taki dołek zrobiłem.
Aaaa, dołek.
Dobra, czekaj. I tutaj. Okej, kucamy. I nas tu nie było, nie?
Tak.
Oczywiście, kochani, noc, noc, noc będzie... Nie wiem, czy będzie w odcinku noc? Możemy zrobić jedną noc.
Możemy zrobić noc. Przeczekamy.
Coś idzie. Kucnij! Dobra, kochani. Mam nadzieję, że się podobało. W następnym odcinku mamy noc i mamy przerympane, więc trzymajcie się i do następnego.
Trzymajcie się, do następnego, hej.
Hejka!